Dzień dobry, witam uprzejmie wszystkich słuchaczy, oglądaczy. Ja mam taką małą debatę z pewnym nauczycielem chrześcijańskim. Wielu już nauczycieli chrześcijańskich <laughs> w cudzysłowie przerabiałem. To jest kolejny człowiek, który się upiera przy swoim, się nie trzyma objawienia Pisma Świętego. Ale to jest tylko krótka notka, żeby mi nie uciekło. No to jest w odniesieniu do tego nauczania, że początek Kościoła jako ludu Bożego. Wcześniej był Izrael ludem Bożym, teraz Kościół jest ludem Bożym, zaczął się Nowy Testament. No to jest oczywiście herezja kompletna. W ogóle się z Pismami Świętymi nie pokrywa. No ale ludzie wierzą w takie rzeczy. Między innymi Waldemar Dalewski w to wierzy. My tu jesteśmy, żeby Izraelu Boga żywego, żeby pomagać ludziom wyjść z tej niewoli diabelskiej, z tych schematów myślowych, za pomocą Pisma Świętego, bo to jest oręż. Słowo Boże jest ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, jest to miecz ducha, Słowo Boże. I przyszło coś do mnie i to jest taka krótka notatka, żebym ja nie zapomniał. Proszę, chodzi mi o Berejczyków. Bracia zaś wyprawili zaraz w nocy Pawła i Sylasa do Berei. Ci, gdy tam przybyli, udali się do synagogi Judejczyków, którzy byli szlachetniejszego usposobienia niż owi w Tesalonice. Berejczycy byli szlachetniejszego usposobienia niż ci w Tesalonice. Przyjęli oni słowo, czyli naukę, z całą gotowością i codziennie badali pisma, czy tak się rzeczy mają. Tak? Paweł wraz z Sylasem udali się do Berei, głosili Ewangelię na podstawie Mojżesza i proroków i na podstawie tychże samych pism z całą gotowością codziennie te Berejczycy badali pisma, czy tak się rzeczy rzeczywiście mają, jak mówi apostoł Paweł. Wielu też z nich uwierzyło, niemało wybitnych greckich niewiast i mężów. Widzicie, gdyby badając te pisma Berejczycy musieliby się natknąć na taką ideę Kościoła chrześcijańskiego, ale tego w pismach nie ma. Gdyby Paweł apostoł mówił im, słuchajcie, teraz w dniu Pięćdziesiątnicy zaczął się Kościół chrześcijański, nowy lud Boży, to Berejczycy odrzuciliby tą naukę Pawła, ponieważ tego nie ma w pismach, które Berejczycy badali, za pomocą których testowali apostoła Pawła, czy nie jest on przypadkiem tym fałszywym prorokiem, o którym ostrzega na przykład 5 Mojżeszowa, 13 rozdział. I jeszcze jedna rzecz. Całe pismo. Całe pismo. Zobaczcie. To też Paweł pisał do Tymoteusza. Ponieważ od dzieciństwa znasz Pisma Święte.
Czyli Mojżesza i proroków, bo Nowy Testament nie istniał w dzieciństwie <laughs> Tymoteusza. No. Od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które cię mogą obdarzyć mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa, a nie w Kościół chrześcijański, bo takiego nie ma w tych pismach, które czytał, czy czytano młodemu Tymoteuszowi. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, by człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Izraelu Boga żywego. Całe Pismo przez Boga jest natchnione. Gdy Paweł pisał te słowa, to odnosił się do tych pism, o których mówił, że wierzy we wszystko, co jest u Mojżesza i proroków i służy Bogu ojców swoich, wierząc właśnie we wszystko, co jest w tych pismach. Tak? Na podstawie tychże pism również Mojżesza i proroków cały dzień w Rzymie przekonywał Judejczyków o Jezusie Chrystusie. Nie na podstawie listu do Galacjan, tylko na podstawie Mojżesza i proroków. I całe pismo, czyli Mojżesz i prorocy, psalmy, przez Boga jest natchnione, pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. Widzicie, ludzie, Pismo mówi wyraźnie, że nie wolno nic dokładać do objawienia Słowa Bożego i nic odejmować z niego, aby Bóg cię nie uznał za kłamcę, za oszusta. A? W Amosa 3:7 wyraźnie Bóg powiedział, że on nie uczyni nic na ziemi, dopóki nie zapowie tego przez swoich sług proroków. Więc gdy Tymoteusz albo Berejczycy czytali pisma, badali pisma i testowali nauki Pawła na podstawie tychże pism, to tam nie było koncepcji Kościoła chrześcijańskiego w tych pismach prorockich. Tam nie ma nigdzie nowego przymierza dla Kościoła chrześcijańskiego. Nie ma. To, co dzisiaj ci nauczyciele chrześcijaństwa mówią, to jest zwiedzenie. I to zostałoby odrzucone przez Berejczyków i przez Tymoteusza. I apostoł Paweł, zapewniam was, również nie głosił nauki o powstaniu Kościoła chrześcijańskiego. To się wkłada w usta apostołów czy Chrystusa poprzez manipulatywne robienie tłumaczeń greckiego Nowego Testamentu. Ale są również takie przekłady Nowego Testamentu, które nie zawierają słowa Kościół. Na przykład William Tyndale, ale w polski przekład to jest chyba Nowa Biblia Gdańska. Halleluja. To taka krótka notatka, że coś do mnie przyszło, nie chcę, żeby to było zapomniane. O Berejczykach i o Tymoteuszu, o tym, że pisma Mojżesza i proroków są natchnione, pożyteczne do wykrywania błędów. I za pomocą tych pism wykrywamy, że nauczanie, że Bóg założył Kościół chrześcijański, jest błędem. I ten błąd trzeba korygować. Jak ktoś się buntuje, to się przeciwko Słowu Bożemu buntuje, bo przywykł do tradycji ludzkiej, bo tak wygodnie. Tak? Halleluja. Szalom na każdy wierny Bogu dom. Do usłyszenia. To tyle tytułem tej krótkiej notki.